Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie na kanale Kota w Pierniku w karcie dnia na piątek, czwartego grudnia. Wszystkim Barbarom przy okazji składam najserdeczniejsze życzenia z okazji imienin. I kochani, przede wszystkim dużo zdrowia. Reszta przyjdzie sama, zawsze tak mówię. I wyciągnęłam już karty, znaczy wylosowałam, żeby nie przedłużać. I co my tu mamy? Cztery denary, drzewo i Celestia i wir, wirujący kot. <laughs> Właściwie to duch. I karta inspiracji w dniu jutrzejszym mówi: rób więcej tego, co powoduje, że Twój duch promieniuje, promienieje. I ja tutaj odebrałabym to w ten sposób, żebyśmy robili więcej dla siebie dobrych rzeczy, przy których czujemy się bardziej szczęśliwi, które przynoszą nas, nam dobry humor, są dla nas radosne, miłe i takie pozytywne, nie? Więc tutaj bardziej bym się kierowała ku tym, żeby, ku temu, żeby, żeby jutro tak podchodzić do życia. Tak podchodzić do życia. Cieszyć się oczywiście z tego, co, co się ma, z tego, co się udało nam wypracować, przekuwać wszystko, co jest negatywne właśnie w te pozytywy i tego się trzymać z dobrym humorem oczywiście, nie? Z świetnym nastrojem. I teraz tak, czwórka denarów, kochani. Może mówić nam tutaj o kontrolowaniu sytuacji, o tym, że możemy jutro być w pewnej takiej nieruchomości. Tutaj karta czwórki denarów mówi o, stabili-, o, o pewnej stabilności. Ona jest stabilna i ma stabilną podstawę, nie? Nie ulega zmianom, nie lubi zmian. Więc jutro taki dzień, w którym nie będziemy wprowadzać żadnych zmian w swoje życie. Wręcz bym powiedziała, że ulegniemy pewnej takiej stagnacji. Jeżeli będziemy działać, to tylko metodycznie, a do nowych rzeczy, które gdzieś nam będą się po drodze wydarzyć, podejdziemy dość sceptycznie. Nie będziemy chcieli ich realizować w jutrzejszym dniu. W każdym, w każdym razie tutaj nic nie wydarzy się takiego, czego nie moglibyśmy mieć pod kontrolą. Na pewno tutaj będzie pewnego rodzaju poczucie bezpieczeństwa. Mało tego, przy karcie drzewa też możemy stworzyć sobie taką bezpieczną pozycję społeczną, czy też będziemy może, jak to karta drzewa, ona mówi o zdrowiu, o dobrobycie duszy, ciała. Może zrobimy właśnie tutaj, może ta karta inspiracji nas zainspiruje do tego, żeby zrobić coś dobrego dla swojego ciała, zrobić coś swoje, dobrego dla swojej duszy, żeby ta dusza nasza właśnie promieniowała, tak, żeby się poczuła lepiej.
Myślę, że przy karcie drzewa i ta, ta czwórka denarów razem z tą, z tym kartą drzewa będzie y, mówiła nam, że będziemy tutaj próbowali jak najbardziej zadbać o swoje zdrowie, tak? Mieć ją, mieć go, mieć je pod kontrolą. Ym, może tutaj będziemy się chronić przed czymś, tak? Jak to czwóreczka denarów, która może mówić, że będziemy sobie tworzyć taki kwadracik, w którym się umieścimy i tam tak spokojnie wszystko, że tak powiem, przeczekiwać. Karta drzewa jest kartą neutralną. Podstawowym jej znaczeniem jest oczywiście zdrowie, ale też może mówić o naszej karmie, przodkach, drzewie genealogicznym, a czasem może wskazywać na jakąś nudę czy na jakieś lenistwo, nie? Przy czwóreczce denarów też bym się skłaniała ku temu, że ten dzień nie będzie jakiś taki opiewający w wydarzenia, które mogą zmienić coś w naszym życiu. Raczej to będą takie stabilne, metodyczne gdzieś tam kroki i poruszanie się, czyli tutaj powiedziałabym, że nic wielkiego się nie powinno wydarzyć, raczej, raczej będzie ewentualnie coś, co może nas wzmocnić, tak? Czyli tak jakbyśmy sobie tutaj na przykład wzięli pod uwagę tą kartę inspiracji, to ewentualnie możemy się wzmocnić tak zdrowotnie, wzmocnić nasze, na, nasze ciało czy naszą duszę, ale tutaj dzień raczej mogłabym zaliczyć do takich zwykłych, nawet nudnych. A czasami nuda, yy, czasami nuda też nam się przyda, bo to, jeżeli, jeżeli jest trochę nudy, to jest jakby taki pewien spokój w tym wszystkim. Kochani, wibracja dnia wskazuje na to, że będziemy mieli wszystko pod kontrolą, będziemy mieli też dos-, dość sporo takiej kreatywnej energii. Będzie chciało nam się coś oczywiście, coś tam robić, tak? Ale na zasadzie takiego czegoś, co jest do przewidzenia, tak? Czyli wszystkie skutki, które możemy przewidzieć, przewidzimy. Tu się nic nie powinno wydarzyć takiego wielkiego. Jeżeli chodzi o trudności, kochani, to powiedziałabym, że możemy mieć takie ścieranie się troszkę, nie? Z kimś możemy się ścierać jutro, może będziemy mieli też inne poglądy, odmienne od drugiej strony i tutaj może te poglądy właśnie będą nam gdzieś w głowie siedziały i będziemy siedzi-, tak, w głowie siedziały i będziemy próbowali po prostu z kimś tam się w tej kwestii dogadać. Jak najbardziej tutaj, jeżeli chodzi o to, co z tym zrobić, jak to pokonać, to jak najbardziej przez kompromis. Kompromis tutaj będzie, tak, będzie bardzo pozytywną rzeczą. Nie, nie starać się właśnie kłócić, nie robić nic takiego awanturującego, tylko właśnie skupić się na tym, żeby dojść do jakiegoś kompromisu, do jakiejś wspólnej, do jakiegoś wspólnego mianownika.
To by było, kochani, chyba wszystko z mojej strony. Wielkich na jutro nie przewiduję wielkich takich sytuacji, które mogłyby ewentualnie coś w nasze życie nowego wnieść, czy też wnieść coś nie, negatywnego. Raczej myślę, że taka stabilizacja, więc nawet fajnie, bo może niektórym to się, to się kompletnie przyda, więc taki dzień przewidywalny, tak? Każdy nasz krok raczej będzie taki przewidywalny, nic tutaj się nie będzie zmieniało na, na plus czy na minus, nie? Tak myślę, że w takiej stagnacji troszkę jutro sobie pobędziemy. Może i dobrze, może i fajnie, bo może weekend przyniesie coś bardziej fascynującego, nie? Kochani, życzę Wam wszystkiego dobrego. Barbarom jeszcze raz składam najserdeczniejsze życzenia imieninowe. Do zobaczenia w niedzielę. Pa, pa.